Cześć, z tej strony Julia Bawolska. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Akademii Clinique. Jeżeli chcecie zaczerpnąć wiedzy na temat przebarwień skóry twarzy oraz sposobów na ich niwelowanie i maskowanie, koniecznie musicie zobaczyć ten odcinek. Zacznijmy więc od tego, czym tak naprawdę są przebarwienia skórne i jakie są przyczyny ich powstawania. Hiperpigmentacja to po prostu pojawienie się zmian ciemniejszych niż otaczająca je skóra. Powstają one przez zaburzoną pracę melanocytów, komórek wytwarzających melaninę, czyli barwnik skóry. Najczęściej przebarwienia pojawiają się w częściach twarzy wystawianych na słońce. Czoło, kości jarzmowe, obszar przy ustach. Nasuwa nam to pierwszy, najbardziej powszechny powód powstawania plam pigmentacyjnych na skórze – promieniowanie słoneczne. Kolejną przyczyną przebarwień są zmiany hormonalne. Tutaj najczęstszymi przypadkami wśród kobiet jest ciąża lub przyjmowanie antykoncepcji hormonalnej. Zmiany pigmentacyjne pojawiają się również w miejscach stanów zapalnych skóry, np. w wyniku trądziku lub oparzenia. Ciemniejszy obszar pojawi się tam, gdzie skóra szybciej się zregenerowała. Nie martw się, problem przebarwień skóry pojawia się u co trzeciej kobiety i jest w dzisiejszych czasach bardzo często spotykany. Nie jesteś z tym problemem sama, a sposobów na radzenie sobie z nim jest naprawdę wiele. Jak możemy uniknąć przebarwień? Odpowiednia ochrona filtrem przeciwsłonecznym oraz po prostu nienarażanie twarzy na długotrwałe nasłonecznienie to elementarne czynności sprawiające, że nasza skóra będzie miała jednolity koloryt, a przy tym spowolnimy proces starzenia się skóry. Wybierajmy te kosmetyki, które zawierają filtry UVA i UVB. Przy intensywnej ekspozycji na słońce powinniśmy użyć filtra minimum SPF 40, nakładając go na skórę 30 minut przed wyjściem z domu tak, aby zdążył się wchłonąć. Aplikację kremów przeciwsłonecznych powinniśmy powtarzać co około 1,5 do 2 godziny lub po każdym wyjściu z wody. Jeśli jednak nie spędzasz całego dnia na plaży, a tylko wychodzisz do pracy, do sklepu czy po prostu na spacer, możesz zmniejszyć ochronę przeciwsłoneczną do filtra SPF 25. Wtedy krem, którego użyjesz, będzie miał więcej właściwości pielęgnacyjnych. Nie sposób przy tym temacie nie wspomnieć o wyjątkowej nowości, którą marka Clinique przygotowała tego lata. Odświeżona linia Super Defense to trzy propozycje kremu nawilżającego posiadające wysoką ochronę przeciwsłoneczną. Krem Super Defense SPF 25 występuje w dwóch wariantach: dedykowany cerze suchej i normalnej oraz tłustej i mieszanej.
Ten ujędrniający jedwabisty krem zwalcza oznaki zmęczenia oraz pierwsze objawy starzenia się skóry. Natychmiast pobudza zmęczoną, poszarzałą skórę, nadając jej młodzieńczy blask, który trwa przez 12 godzin. Beztłuszczowa formuła odporna na wilgoć i pot chroni skórę przed pełnym spektrum negatywnych czynników środowiskowych. Dzięki zawartości antyoksydantów zapewnia całodzienną ochronę przed zanieczyszczeniami i innymi substancjami drażniącymi skórę. Super Defense SPF 40 jest odpowiedni dla każdego typu skóry. Posiada te same walory pielęgnacyjne co wersja z filtrem 25, natomiast tutaj ochrona przed promieniowaniem UVA, UVB jest znacznie silniejsza. Jego żelowa konsystencja szybko się wchłania i nie pozostawia tłustego filmu na skórze. Zwłaszcza latem warto zwrócić uwagę na używanie produktów z możliwie najmniejszą zawartością alkoholu, bowiem alkohol może spotęgować działanie promieni słonecznych, a tym samym powstanie nowych przebarwień. Przejdźmy teraz do kolejnego zagadnienia, czyli czym zaleczać przebarwienia, które już powstały. Leczenie przebarwień produktami pielęgnacyjnymi polega na rozjaśnieniu oraz rozproszeniu skupisk melaniny, tak aby przebarwienia były mniej widoczne, a co za tym idzie łatwiejsze do zakrycia. Kluczowe w tym przypadku są takie składniki jak witamina C, wyciąg z drożdży czy też kwas salicylowy, który przyspiesza wymianę międzykomórkową i stymuluje skórę do szybszej odnowy. W pielęgnacji skóry z przebarwieniami nie możemy również zapomnieć o działaniu łagodzącym i kojącym. Wyciąg z lukrecji, zielonej herbaty, otręby ryżowe oraz ekstrakt z morwy sprawdzają się w tym zadaniu najlepiej. Kumulacją tych wszystkich składników jest Even Better Clinical, nowa formuła serum skierowana do osób z problemem przebarwień skórnych. Pomaga widocznie zmniejszyć ciemne plamy, blizny potrądzikowe oraz przebarwienia. Wyrównuje koloryt skóry, jednocześnie łagodząc podrażnienia i zapobiegając tworzeniu się nowych przebarwień w przyszłości. Jeżeli jednak przebarwienia już powstały i działasz na nie odpowiednią pielęgnacją, ale chcesz przy tym zatuszować je w sposób naturalny, sięgnij po linię podkładów Even Better. Even Better Makeup SPF 15 to najpopularniejszy i najbardziej rozchwytywany wśród klientek podkład Clinique, który walczy z problemem przebarwień skórnych. Podkład zmniejsza widoczność plam pigmentacyjnych, rozjaśnia je, silnie nawilża i rozświetla skórę. Posiada witaminę E i C oraz filtr przeciwsłoneczny SPF 15. Najczęstszą wymienianą przez Was cechą podkładu, którego szukacie, jest krycie bez efektu maski. Even Better nałożony na twarz daje efekt zdrowej, wypoczętej i bardzo świeżej skóry. To produkt korygujący koloryt, nie powodujący ciężkości, ale też kryjący. Przeznaczony dla wszystkich typów skóry. W jaki sposób dobierać kolor podkładu, gdy koloryt skóry jest bardzo nierównomierny? Pod kątem intensywności koloru musimy dobrać odcień tak, aby był pomiędzy kolorem naturalnej skóry a plamami pigmentacyjnymi. Jeśli dobierzemy kolor zbyt jasny, przebarwienia będą bardziej widoczne, nabiorą odcienia szarości, a cała skóra będzie bardziej ziemista. Pamiętajcie, że to właśnie zbyt jasne kolory podkładów dodają nam lat i sprawiają, że nasza skóra wygląda na zmęczoną.
Podkład nakładamy jak najcieńszymi warstwami. W makijażu Clinique mniej to znaczy lepiej. Rozpoczynamy aplikację zwilżonym pędzlem od centralnej części twarzy, ponieważ tam chcemy mieć największą kumulację krycia. Zależy nam, aby podkład nie odcinał się od szyi, dlatego na krawędzie twarzy przeciągamy tylko to, co zostało nam na pędzlu. Jeśli jedna warstwa nie pokryła wszystkich niedoskonałości, powtarzamy czynność. Tak wykonany makijaż skóry z przebarwieniami sprawia, że cera wygląda na zdrową, jest pełna blasku, a my zapominamy o swoim problemie, ciesząc się ujednoliconym kolorytem skóry. Wszystkie produkty użyte w dzisiejszym rytuale dostępne są w salonach firmowych Clinique oraz na clinique.com.pl. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku Akademii Clinique.